trzy, dwa, jeden i jesteśmy. Cześć, dobry wieczór. Minęła dziewiętnasta trzydzieści we wtorek dziewiętnastego lutego, a zatem zapraszam Cię bardzo serdecznie na Wtorek z finansami, czyli już siódme nasze wieczorne spotkanie na żywo na Facebooku, w czasie którego rozmawiamy sobie o pieniądzach. Nazywam się Marcin Iwuć, jestem autorem bloga Finanse bardzo osobiste, bloga, na którym już od ponad pięciu lat pomagam moim czytelnikom w skutecznym, mądrym, uporządkowanym, prostym i przede wszystkim w takim opartym na zdrowym rozsądku dbaniu o finanse. A skoro o blogu mowa, to rzuciłem dzisiaj sobie okiem na kilka statystyk i okazało się, słuchajcie, że znajdziecie tam już trzysta sześćdziesiąt pięć opublikowanych artykułów, tyle, tyle co dni w roku. W dyskusjach pod tymi artykułami, wiecie ile jest już komentarzy? Już w sumie ponad dwadzieścia dwa tysiące komentarzy. dwadzieścia dwa tysiące świetnych dyskusji będących wymianą poglądów, dzieleniem się sposobami dbania o finanse, podpowiadaniem sobie nawzajem, jak robić to jeszcze lepiej i jeszcze skuteczniej. No i patrząc się na to, nie ma ani słowa przesady w tym, kiedy mówię, że ten blog tworzymy razem. Ja, no i wy, najlepsi czytelnicy na świecie. Od uruchomienia finansów bardzo osobistych blog odwiedziło już ponad dwa miliony dwieście tysięcy unikalnych użytkowników. No i te statystyki wyglądają nieźle, naprawdę nieźle. No ale to jest tylko taki malutki, maleńki ułameczek mojego celu. Marzy mi się bardzo, żeby dotrzeć z tą wiedzą do tych piętnastu milionów Polaków, tak żeby w każdym gospodarstwie domowym była przynajmniej jedna taka świadoma osoba, która ogarnie te finanse osobiste i będzie potrafiła trzymać to wszystko w garści. Wierzę bardzo głęboko, że w ciągu kolejnych lat uda mi się do wszystkich tych osób dotrzeć. No a ty już dzisiaj możesz mi w tym bardzo skutecznie pomóc, bo ja będę robić swoje. Ja będę konsekwentnie pisał, publikował, prowadził spotkania takie jak dziś, a ty możesz udostępnić na przykład dzisiejszy wtorek z finansami na Facebooku. Możesz zaprosić chociaż jednego znajomego, żeby zamiast oglądać kłócących się polityków, spędził z nami tutaj trzydzieści minut z pożytkiem dla swojego portfela. No i wreszcie poleć po prostu komuś jakiś artykuł na blogu, albo jeżeli jesteś i mnie słyszysz, to pomachaj jedną z takich emotek, to zobaczę przynajmniej na monitorze, że tutaj jesteś. Dla mnie, słuchajcie, takie polecenie czy bloga, czy, czy takiego wtorku z finansami to jest najwspanialsza forma uznania z twojej strony i taka wielka zachęta do dalszej ciężkiej pracy. No a robię to wszystko po to, żeby moje, ale też twoje dzieci żyły w kraju, w którym jest mnóstwo takich nieprzeciętnych Kowalskich, czyli zamożnych, szczęśliwych, zadowolonych z siebie i ze swojego życia ludzi.
No i dzisiaj sporo osób mówi mi, że to jest czysta utopia, że Polacy są jacy są, że nic tego nie zmieni, ale ja wiem swoje. Wiem, że każda wielka idea była kiedyś utopią, wydawała się niemożliwa, a kropelka drąży skałę. I nie mam żadnej wątpliwości, że z każdym kolejnym tygodniem, miesiącem, rokiem, że z każdym kolejnym etapem tej mojej pracy osób dbających świadomie o własne finanse będzie coraz więcej, a twoja dzisiejsza obecność tutaj jest na to najlepszym dowodem. Ale mam dzisiaj drive do działania, ale leci tych emotek, słuchajcie, jesteście super. Zobaczmy w ogóle, kto dzisiaj z nami jest, w jakim jesteśmy składzie. Jest Paweł, cześć Paweł, Lucyna, Jacek, Wiesława, Sylwia, ale doborowe towarzystwo, Sylwia, Ewa, Roman, cześć kochani, cześć, witam was bardzo serdecznie. No super, doskonale. Pełen skład, więc jeszcze raz emotki, pozdrawiam was też bardzo serdecznie i jedziemy, słuchajcie, dalej. Mm. Łyknę sobie tylko wody, bo tradycyjnie mam dość suche powietrze. Słuchajcie, bardzo wam dziękuję, że stawiliście się w takim świetnym składzie. No i kurczę, jak tu być pesymistą, skoro tyle osób tydzień w tydzień udowadnia mi, że zależy im na świadomej poprawie jakości swojego życia. A jeśli ktoś z was po raz pierwszy dołączył do Wtorku z Finansami, to przypomnę tylko formułę tych naszych spotkań. Ja robię kilkuminutowy wstęp, a potem odpowiadam na wasze pytania, które przyszły wam do głowy w trakcie naszego spotkania. I te pytania zadawajcie po prostu w komentarzu, a ja na bieżąco będę na nie odpowiadał. I oczywiście pytania nie muszą dotyczyć dzisiejszego tematu. Śmiało pytajcie po prostu o wszystko, co chodzi wam po głowie, a w czym moja odpowiedź albo podpowiedź jakichś innych osób, które są z nami, może okazać się po prostu w jakiś sposób pomocna. No dobra, słuchajcie, to nasze dzisiejsze spotkanie zatytułowałem dziesięć kroków, czyli skuteczny plan dla Twoich pieniędzy. No i tytuł nawiązuje oczywiście do mojej książki, do książki Jak zadbać o własne finanse, na pewno większości z Was świetnie znanej. I w tej książce ja tak bardzo szczegółowo opisałem ten plan. Słuchajcie, króciutka lekturka, sto siedemdziesiąt stron, czyta się łatwo i szybko. Ludzie mi piszą, że w dwa dni mniej więcej tę książkę łykają, a efekt jest taki, że coś, co kiedyś było trudne i przytłaczające, okazuje się bardzo proste i logiczne. No bo żeby skutecznie dbać o własne finanse, to wystarczy trzymać się kilku prostych, opartych na zwykłym, zdrowym rozsądku zasad. A takim bezpośrednim powodem, dla którego postanowiłem przypomnieć Wam dzisiaj tych dziesięć kroków, to jest kilka takich wiadomości i komentarzy od, jak sądzę, nowych osób pojawiających się na blogu, które ewidentnie czują się zagubione w świecie finansów, które nie panują nad tymi finansami, nie wiedzą, od czego zacząć, nie są pewni, czy postępują właściwie i czy na przykład porady ze strony doradcy, z którym się spotykają, mają w ogóle sens. I to jest całkowicie naturalna sytuacja, bo decyzji do podjęcia jest mnóstwo. Walczyć z długami czy odkładać na emeryturę.
Zbierać na przyszłość dzieci, czy może nadpłacać kredyt hipoteczny? A może nadpłacanie kredytu nie ma sensu? No i czy dbanie o finanse nie oznacza przypadkiem rezygnacji ze wszystkich przyjemności w życiu? No to uwaga, spoiler alert, nie. Dbanie o finanse nie oznacza rezygnacji ze wszystkich przyjemności. Dbanie o finanse oznacza, że na jakiś czas się sprężamy, aby przygotować i tak super naoliwić tę naszą finansową maszynę, dzięki czemu potem przez długie dekady jesteśmy w świetnej sytuacji, jesteśmy wolni, wyluzowani i na spokojnie się bogacimy, a nasze życie jest po prostu przyjemne. I w zupełnym przeciwieństwie do osób, które o finanse nie dbają, które najpierw przez kilka lat są wyluzowane, beztrosko się zadłużają, no a potem przez długie dekady są po prostu finansowymi niewolnikami, no i narzekają, że w ich życiu wszystko jest do kitu, że w Polsce się nie da, że państwo powinno pomóc. No i tacy ludzie chodzą też i tak chodzą posłusznie, powiedziałbym, na łańcuszku różnej maści populistów, polityków i wybierają tych, którzy obiecują im gwiazdki z nieba. Wystarczy spojrzeć na to, jak z roku na rok wartość długu publicznego w Polsce, ale też we wszystkich innych krajach systematycznie rośnie. No już samo to powinno być takim sygnałem ostrzegawczym, że raczej nie ma co liczyć na polityków, bo u nich z finansami jest krucho. Dlatego umiesz liczyć, to licz na siebie, a dzisiaj porozmawiamy dokładnie o tym, jak to robić. No właśnie, jak to robić? Tutaj z pomocą przychodzi nam właśnie plan dziesięciu kroków, który Wam opowiem. To plan, który w ogóle nie jest przypadkowy, a on ma nas krok po kroku po prostu doprowadzić do celu. Celu, którym jest finansowe bezpieczeństwo. I opiera się on na podejmowaniu naszych decyzji finansowych w odpowiedniej kolejności. Bo tak jak najpierw musisz zasiać, a dopiero potem możesz zbierać plony, tak jak najpierw musisz rozpalić ogień, dopiero później możesz się ogrzać, tak samo najpierw musisz zgromadzić oszczędności, a dopiero potem cieszyć się świadomym wydawaniem pieniędzy na ważne dla ciebie cele, bo jeżeli będziesz postępować inaczej, no to najzwyczajniej w świecie przegrasz. Jak nie zasiejesz, to będziesz głodny, jak nie rozpalisz ognia, to będzie ci zimno, no a jak nie zgromadzisz oszczędności, no to, to będziesz sfrustrowany i będziesz biedny jak mysz kościelna. I realizując ten plan, warto pamiętać o bardzo ważnej zasadzie. O tym, żeby z jednej strony, szczególnie na początku, trzymać się ustalonej kolejności i to za chwilę stanie się jasne, a po drugie, żeby w danym momencie całkowicie koncentrować się na realizacji tylko jednego konkretnego kroku, tak żeby się nie rozpraszać niepotrzebnie, żeby nie tracić swojej energii na inne rzeczy.
No to w takim razie lecimy, co to są za kroki. I będę je czytał z mojej ulubionej podkładki pod filiżankę. Pokazywałem Wam to już w ubiegłym tygodniu. To jest prezent od Justyny, bohaterki jednego z moich podcastów. I tutaj pięknie na tej podkładeczce mam wypisane wszystkich dziesięć kroków. Nie będę ich omawiał bardzo szczegółowo, ale jest z nami Andrzej Broszkiewicz, który ze mną współpracuje i on będzie wrzucał po prostu w trakcie również w komentarzach linki do każdego artykułu, który będzie nawiązywał do konkretnego kroku, który w danym momencie będę omawiał. No to jedziemy po kolei. Słuchajcie. Krok, krok pierwszy brzmi tak. Określ punkt startu, poznaj wartość swojego majątku. Słuchajcie, no nawet najlepsza mapa nic nie da, jeżeli nie wiesz, gdzie się obecnie znajdujesz. Nie ma znaczenia, że bardzo chcesz gdzieś dojechać, że marzysz, aby dotrzeć do celu, dopóki nie określisz jasno swojego położenia na mapie, no to ta mapa się do niczego nie przyda. I właśnie dlatego pierwszym krokiem jest to, że liczymy sobie wartość netto, wartość, która pokazuje nam, ile jesteśmy warci, oczywiście pod względem finansowym. I to, jak szybko taką wartość policzyć, to przeczytacie w artykule, do którego link za chwilę Andrzej tutaj nam wrzuci. Jaki jest drugi krok? Krok drugi to przejmij dowodzenie, przygotuj budżet domowy. No i rozmawialiśmy w dwóch poprzednich odcinkach Wtorku z finansami o budżecie, więc dzisiaj przypomnę tylko definicję. Zrobić budżet to powiedzieć swoim pieniądzom, dokąd mają iść, zamiast się zastanawiać, gdzie się rozeszły. Te dwa pierwsze kroki uzbrajają nas w bardzo konkretne narzędzia. Wartość netto służy do mierzenia postępów, no a budżet to jest narzędzie, które pomaga nam panować nad naszymi pieniędzmi. I te dwa narzędzia bardzo się właśnie przydają w kolejnych krokach. Jaki jest trzeci krok? Trzeci krok: odłóż dwa tysiące złotych, twój fundusz awaryjny. Co to w ogóle jest? To ma być cel finansowy? Ja piszę na blogu o milionach, o inwestowaniu, o nieruchomości, o rynkach kapitałowych, a tutaj wyskakuje z jakimś odłóż dwa tysiące złotych. Słuchajcie, takie dwa tysiące złotych, po pierwsze, dla wielu osób to nie jest cel banalny i ciągle jest wiele osób, które nawet takiego malutkiego funduszu awaryjnego w Polsce nie posiadają i przez to każda drobna awaria lodówki przeradza się u nich natychmiast w katastrofę finansową. Ale osiągnięcie tego pierwszego malutkiego celu jest też bardzo ważne z innego powodu, bo jeśli do tej pory wmawiałeś sobie, że nie masz z czego oszczędzać, no to osiągając cel zdefiniowany w kroku trzecim, sam sobie udowodniłeś, że jednak jest inaczej, że potrafisz odkładać pieniądze. I to jest bardzo ważny cel z takiego psychologicznego punktu widzenia. Ale jedziemy dalej, jedziemy do kroku czwartego i krok czwarty, hmm, pozbądź się długów metodą śnieżnej kuli. No walka z długami to jest temat na długie wieczorne rozmowy, jest ona trudna i wyczerpująca. Ale o tym, jak taką ważną wojnę toczyć skutecznie metodą śnieżnej kuli, Napisałem w artykule, jak skutecznie pozbyć się, pozbyć się długów i Andrzej, ogromna prośba, żebyś wrzucił link do tego artykułu. Słuchajcie, to jest jedyny etap na tej całej drodze do finansowego bezpieczeństwa, gdzie ja piszę, że faktycznie trzeba wyciąć tutaj wydatki do kości, że trzeba sprzedać wszystko, co mamy w domu, nie? Że tam wrzucać na Allegro wszystkie rzeczy w takim tempie, żeby dzieci i pies chowały się przerażone, że będą następne i je też sprzedamy. Ale to dlatego, że długi drenują nasze budżety niczym takie ogromne, obślizłe, głodne, paskudne pijawy. One są, są największym, takim najbardziej brutalnym wrogiem na tej drodze do finansowego bez, bez, bezpieczeństwa, bo w bezwzględny sposób drenują nasze portfele i z taką ogromną skutecznością systematycznie pozbawiają nas ciężko zarobionych pieniędzy. Długi są jak taka kula u nogi, jak, jak takie koło młyńskie u szyi. To jest jak taki ciężki balast. No ciężko iść z czymś takim przez życie i robić finansowe postępy. Dlatego właśnie zamiast poświęcać część naszego cennego życia, harując jak niewolnicy na spłatę naszych wierzycieli, na ich zyski, to to, co jest najważniejsze na tym etapie, to musimy po prostu pozbyć się tych długów, żeby, mówiąc krótko, zatamować krwawienie pieniędzy z naszego portfela. I oczywiście chodzi tutaj o kredyty i pożyczki konsumenckie, bo kredyt hipoteczny, jeżeli jest mądrze zaciągnięty, o tym doskonale wiecie, bo piszę o tym wielokrotnie na blogu, zdecydowanie ma sens. Ale jedźmy dalej. Krok piąty. Zbuduj fundusz bezpieczeństwa. W tym kroku powiększamy nasz fundusz awaryjny z kroku trzeciego do wysokości naszych sześciomiesięcznych wydatków. To jest spora kwota, bo to jest zwykle kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy złotych i to są pieniądze, które pozwolą tobie i twojej rodzinie przeżyć przez pół roku bez dochodu. To jest bardzo, bardzo, bardzo ważny etap. Ogromny kamień milowy. I taki fundusz działa niczym mur obronny, który stoi między nami a różnymi przykrościami codziennego życia. I po co ten fundusz budować, jak to robić, gdzie ulokować pieniądze w takim funduszu, też przeczytacie w artykule, do którego link wrzucimy za chwilę w komentarzach. Idziemy dalej, słuchajcie, ma być kroków dziesięć i krok szósty, no, jest mój ulubiony. On brzmi tak: zafunduj sobie nagrodę. Hm. Wspominałem Wam już przy okazji budżetu, że w każdym budżecie powinna być taka pozycja pod tytułem drobne przyjemności, czyli coś, na co co miesiąc świadomie wydajemy na coś fajnego nasze pieniądze. Po zbudowaniu funduszu bezpieczeństwa pora jednak na coś naprawdę ekstra. Skoro robisz budżet, to pieniądze nie przeciekają ci przez palce. Skoro pozbyłeś się długów konsumenckich, no to nie ma już rat w twoim budżecie. Co miesiąc zostają dodatkowe pieniądze, których nie musisz przeznaczać na te raty. No i masz też fundusz bezpieczeństwa, który zabezpiecza cię przed, przed bardzo wieloma życiowymi problemami.
No to pora teraz na spełnienie swojego wielkiego marzenia. Dlatego w szóstym kroku odkładasz pieniądze po to, aby, nie wiem, kupić sobie wymarzony motocykl, aby pojechać w jakąś daleką, wymarzoną, egzotyczną podróż, aby po prostu spełnić za własne pieniądze jedno ze swoich ważnych marzeń. Poczuć wreszcie na własnej skórze, jak bardzo pieniądze pomagają w realizacji marzeń i pasji. A po powrocie? A po powrocie są już takie kroki związane ze spokojnym bogaceniem się, z zadbaniem o swoją przyszłość. I one brzmią tak. Krok siódmy, otwórz konto emerytalne. No nie chcesz przecież, żeby na emeryturze utrzymywały cię zapracowane dzieci. Tylko to ty chcesz być bogatym dziadkiem, czy tam bogatą babcią, która w przerwach między kolejnymi podróżami i wycieczkami wspomaga swoje dzieciaki, a nie czeka w aptece po tańsze leki. No to jest oczywiste. Krok ósmy, przygotuj środki na studia dzieci. Bezpłatne pięcioletnie studia w Polsce to jest koszt około sześćdziesięciu tysięcy złotych, dlatego warto się na takie wydatki przygotować. I co jest jeszcze fajnego w takim celu, to na przyszłość dzieci fajnie się odkłada, bo robimy to z takim dodatkowym poczuciem misji i to zawsze bardzo pomaga. Krok dziewiąty, zaatakuj największy dług, kredyt hipoteczny. To właśnie tutaj dobieramy się do tyłka kredytowi hipotecznemu, bo nie ma sensu żyć pod jednym dachem z kredytem hipotecznym przez jedną trzecią życia. Warto przywalić mu chociaż jedną dodatkową ratę w roku, wykopać go dzięki temu z życia o dobrych parę lat wcześniej. I tak dochodzimy do kroku dziesiątego, który brzmi po prostu, po prostu przeznacz pieniądze na trzy ważne cele. I tutaj Justyna takie trzy fajne, yy, tak nie wiem, będzie widać? O, widać. Są takie trzy pucharki. Ciesz się życiem, mądrze inwestuj i pomagaj innym. Po prostu wspaniałe miejsce, w którym naprawdę warto się znaleźć. Te kroki siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty w praktyce wykonuje się równolegle, przeznaczając konkretne kwoty na każdy z nich. Zobaczcie, dziesięć kroków, prosty, logiczny, sprawdzony w praktyce plan. Oczywiście w konkretnej sytuacji można go przerobić, dostosować, ale on jest świetnym punktem wyjścia do tego, żeby w świadomy i skuteczny sposób dbać o własne finanse. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za kolejne spotkanie. Widzimy się tradycyjnie za tydzień. Wpadnijcie na blog, tam pojawiły się dwa bardzo ciekawe artykuły. Jeden to głównie ze względu na komentarze osób, które pod tymi artykułami biorą udział w konkursie na najfajniejsze opowieści i rady związane z tym, jak wspólnie dbać o finanse, a drugi to jest taka rozkmina krok po kroku funduszu inwestycyjnego. Możecie zobaczyć, jak ja podchodzę do inwestowania. Ale chciałem Wam już na, na koniec przeczytać komentarz Pauli z bloga, który mnie zupełnie rozłożył na łopatki.
właśnie na temat wspólnego dbania o finanse. Przeczytam tylko fragmencik, ale Paula pisze tak. Jestem ogromnie wdzięczna mojemu mężowi, że zaczął interesować się tematem finansów. Wspólne życie zaczynaliśmy z długami. Kredyt na motor, karty kredytowe, pożyczka u mamy, bo przecież inaczej się nie da. Mm, nie da się. Bo w domu też zawsze mówili, że kupować na raty, bo oszczędzać się nie da. Wiem, że z każdego wpisu, z każdego podcastu należy wyciągać wnioski. Podziwiam swojego męża, bo wytrwale poszerza wiedzę. Na kartce notuje najważniejsze informacje i nieraz słyszę, jak mówi z uśmiechem: pieniądze nie leżą na ulicy, a co to jest? Znajduje pieniądze w budżecie. Albo jak podnosi znaleziony grosz i mówi: chodź, moja młodsza siostro miliona. <laughs> Słuchajcie, młodsza siostra miliona. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Do zobaczenia na kolejnym wtorku z finansami. Widzimy i słyszymy się za tydzień. Trzymajcie się. Cześć.